Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, witam na podsumowanie miesiąca listopada. Już teraz bardziej z ogrzewań. Pompa ciepła została w połowie listopada uruchomiona. Ogrzewam dom też klimatyzatorami. Także będzie podsumowanie z instalacji fotowoltaicznych, czyli solar trackerów i ogólnie jak to u mnie w domu wychodzi, także zapraszam serdecznie. Listopad, tak do połowy, pierwszej połowy listopada był bardzo ładny, słoneczny był. Powiem Wam, trackery śledziły sobie słońce, czyli ten 3,85 kW, bo to jest solar tracker jednoosiowy dla tych, co nie wiedzą. Tu jest 5 kW na panelach bifacjalnych, też jednoosiowy. Jeszcze sobie tam śledziły trochę tego słońca. No niestety w listopadzie wędrówka tego słońca już nie jest za długa. Słońce wstaje mniej więcej tutaj, a zachodzi gdzieś mniej więcej tutaj. Tutaj mamy południe, teraz 10:30. Dzisiaj jest słoneczny dzień, wierzcie mi, dzisiaj jest słoneczny dzień, bo druga połowa listopada nie dość, że walnęło śniegiem. Instalacje pokryte były śniegiem przez 2 dni, w ogóle to nawet nie było sensu odśnieżać tego i zostały już zablokowane, także cały grudzień i zobaczymy w styczniu, na ile będzie słońce. Przeważnie grudzień i styczeń u mnie są instalacje zablokowane, bo to śledzenie w moim przypadku nic nie daje. Druga sprawa, że ta instalacja jest zacieniona tutaj na dole, także też za duże śledzenie już praktycznie nic nie daje. Także słuchajcie, produkcji mało, ale nie było rekordowo mało. Jeden rok był gorszy. Dobrze, że wcześniej żeśmy dobili i teraz jest nadwyżka, także przejdźmy dalej do układu solarnego. Kolektory słoneczne, solarne, <laughs> jak kto chce. Słuchajcie, też są zależne od słońca. Jak nie ma słońca, to no niestety jeszcze w przypadku płaskich kolektorów one same z siebie się muszą nagrzać. Heat pipe'y na razie, znaczy ogólnie jak będę miał już heat pipe'y, to <laughs> będę bardziej o tym wiedział. Są mniej narażone właśnie na temperatury zewnętrzne, a tutaj jednak muszą się same kolektory nagrzać. No i grzanie ciepłej wody musiała przejąć właśnie pompa ciepła. I tak samo jak ogrzewanie domu, też Najpierw grzałem do połowy listopada klimatyzatorami dwoma, czyli ja mam 3,5 kW klimatyzator, jeden na górze, 2,6 na dole, a tak już od połowy miesiąca jest odpalona właśnie Gree Amber Prestige, to jest 7 kW pompa, która ogrzewa dom poprzez tylko i wyłącznie 100% grzejników. Zaraz przejdziemy do maszynowni, to mniej więcej Wam powiem co, gdzie i jak. Dzisiaj jest cieplej. Średnie temperatury od tak, cały czas mówię od połowy, bo to tak podzielone jest na pół ten listopad. Listopad to było 0 stopni. Kilka przymrozków było, tak mrozu było do minus 4. I w miarę sobie to, powiem Wam, radzi, jak już się ustawi tą pompę, żeby to chodziło tak jak my chcemy, bo Gree ma swój algorytm i ciężko go ogarnąć, także trzeba się dostosować. Tutaj Wam link u góry wrzucę ogólnie, jak ten układ jest zbudowany, jak to jest ogarnięte, bo z tego jest osobny film, bo za dużo by było po prostu tego materiału. <clears throat> Także ta pompa ciepła działa od 6 do 22, bo dalej jest problem z jej wibracjami. Dzisiaj akurat jest mniejszy, tego nie słychać praktycznie, bo ona zeszła na 900 watów. Przeważnie jak jest tak pomiędzy 1400 a 1150 watów, <clears throat> to taki straszny rezonans z niej się wydobywa. I jest na razie plan, żeby wymienić te poduszki. Ja tutaj mam akurat do jakiejś maszyny poduszki, no są dosyć twarde. Będę miał poduszki takie specjalne pod pompę ciepła z miękkiej gumy. I też planuję rozkuć ścianę od wewnątrz, tam mam akurat pustaki, żeby uwolnić linię freonową, że nie dotykała w ogóle niczego. I zobaczymy, czy to coś pomoże. <clears throat> Przy okazji będą filmy też jeszcze z co daje takie ocieplenie w termowizji. Tylko na razie po prostu no, z braku czasu nie mam czasu nakręcić tego filmu ogólnie. Czyli tutaj mam zawinięte szarym. Na tamtym klimatyzatorze mam zawinięte też szarym i tutaj nie mogłem dojść. Akurat miałem taką folię aluminiową, która widzę, że się do niczego nie nadaje, bo się odkleja, także trzeba będzie to jeszcze czymś podkleić. Tu jest tylko pod spodem to oryginalna i tu jest wstawione. <clears throat> Tu jest też właśnie szarą. Tej szarej mam dużo, bo mi zostało po moich eksperymentach, także użyłem jej. <clears throat> I powiem Wam, no jednak troszeczkę to robotę robi. Specjalnie zostało też tutaj odsłonięte, żeby widać, ile ta oryginalna oddaje, ile ta folia oddaje. Z tego będzie film. Czujnik temperatury musiałem przenieść tutaj, bo mi przekłamywał, jak był założony razem z pompą ciepła, bo mi pokazywał o stopień wyżej. <clears throat> Nie wiem, z czego to się brało. Niby ona wciąga <clears throat> zimne powietrze, ale jednak pokazywał stopień wyżej. Został przeniesiony tutaj. Ten czujnik po prostu widzi, jaka jest temperatura na zewnątrz. Jeśli jest powyżej 8 stopni, pompa ciepła przestaje pracować, przez to, że pompy obiegowe są wyłączone na dom. Także powyżej 8 stopni ogrzewam dom tylko klimatyzatorami. Niżej uruchamia się automatycznie do tego pompa ciepła. Jeśli są już, wiem ogólnie, że będzie cieplej, to ją po prostu wyłączam bezpiecznikiem i spokój święty. Bo to na przykład jest problem tych, co mają Green Amber Prestige albo inne takie. Od +1 włącza się grzałka tacy. I ona pobiera 170 W. Słuchajcie, 170 W przez dobę to jest 4 kWh. To jest bardzo dużo prądu. Grzałka tacy została wypięta, nie ma problemu. Na razie jest taki prowizoryczny łapacz, bo chcę zobaczyć, gdzie mi się po prostu z tej pompy woda zlewa. I tutaj będzie takie koryto wstawione <clears throat> z rury 250 i przyciętej na pół. Będzie takie koryto, bo wiem, że muszę wyjść troszeczkę na zewnątrz. Tutaj o nie wystarcza, jeszcze się wylewa, trzeba coś dać. I wtedy sobie wyjdę i będę wypuszczał, albo będzie spust i pójdzie pod ziemię. Także na razie się leje pod nogi, tutaj nikt nie chodzi, to nikomu nie przeszkadza. Także przejdźmy jeszcze do maszynowni. O, jeszcze odnośnie ocieplenia linii freonowej. Tutaj tak samo jest ten, a tutaj, znaczy no, szara pianka, a tutaj miałem jeszcze, zostało mi troszeczkę kauczukowej izolacji. Także na tej linii Wam pokażę, która izolacja jak izoluje tak naprawdę. To jest 9 mm. Zobaczymy sobie na oryginalnej. To się ściągnie tak naprawdę z tego tą oryginalną, żeby była na wierzchu. I zobaczymy w termowizji, która oddaje ciepła więcej, która oddaje ciepła tak naprawdę mniej. <clears throat> Na drzwi się nie doczekałem, także muszę ogarnąć te. W tym roku muszę te jakoś zaizolować, a może w przyszłym. Albo może się uda coś załatwić, to jeszcze wstawię. Na razie no nie ma, trudno życie. Bateria sobie leży, w bunkrze czeka na swoją kolej. Drzwi skrzypią. I tak, CWU jest już praktycznie cały czas z powietrznej pompy ciepła. <clears throat> Czyli wciągam powietrze z wewnątrz, wyrzucam. Tutaj jest 46 metrów i tylko tym powietrzem tutaj wewnątrz ogrzewam właśnie CWU.
Tutaj jest wymiennik z pompy ciepła 7 kW. Zobaczmy teraz, <clears throat> jaki jest pobór prądu. O, przed chwilą byłem, to było jeszcze 950 watów. Teraz mamy, moment, tylko ostrość na to złapię i będzie super. O, udało się. Pobór teraz jest pompy ciepła 1000 watów. Także, no ogólnie, słuchajcie, z poborami to jest tak, to wszystko jest zależne od temperatury zewnętrznej. Tu jest właściwie <clears throat> sterownik od tej temperatury, co mówiłem o czujniku. Teraz mamy 5-8 już stopnia, zaczyna nam się coraz cieplej na zewnątrz robić, to dobrze, bo przy takiej temperaturze średnie COP to jest jakieś 3,8, przy temperaturze około 0 COP to jest na poziomie od 3 do 3,4. To wszystko zależy, jak jest parownik na zewnątrz zalodzony, ale ogólnie COP trzyma takie jak, <laughs> że tak powiem, droższe pompy. Albo i nie. No niestety, słuchajcie, gaz, wszystko się trzyma w miarę w normie. Gaz mi rośnie tak wysoko, przez to, że ona pracuje na niskich obrotach i z tego co ja widzę, że EV nie dopuszcza gazu, tylko kręci się na tym samym cały czas. Bo jeśli ona wejdzie na moc, tutaj na przykład pobiera sobie 2500 watów, wtedy słychać w rurach dosłownie, jak ten gaz płynie i wtedy jego temperatura praktycznie jest równa z wyjściem z wymiennika. A najważniejsze, że jest odbiór, bo powroty są praktycznie 1 stopień różnicy, także <clears throat> wymiennik robi odbiór i grzejemy domek. Pobieramy 1100 watów teraz, a na dom idzie 34 stopnie i to jest tak ustawione, słuchajcie. To jest tak ustawione. Tutaj mamy właśnie nastawione 24. Wyszło tak, że jest oszukane o 10 stopni, czyli 34 i ono sobie pracuje w tej temperaturze. <clears throat> Jeśli układ się już wygrzeje, to na dom idzie 35 stopni. Ona wtedy trzyma cały czas stabilnie sobie ten pobór. Jeśli jej brakuje po defrostach, no to musi podgonić. A niestety, jakby nie było, nie ma co walczyć z tą pompą ciepła. Grzeje stałym parametrem. Co mi brakuje, co mi się chłodniej w domu robi, to dogrzewają klimatyzatory i dla mnie to jest najlepsze wyjście, żeby jak najdłużej ta pompa ciepła pracowała bez defrostów. Także tak to wygląda. Ja jeszcze trochę filmów z tego wszystkiego będzie, bo przyjdą mrozy. Będziemy dalej próbować. Słuchajcie, ja ten układ ogarniałem około tydzień czasu, zmieniałem nastawy, <clears throat> przepływy pomp tutaj do wymiany na wymiennik. Przepływ, dla mnie najważniejsze też przepływy pompy tej drugiej, bo na CO pompa idzie Już druga, tu jest cały schemat instalacji. Także tutaj stały przepływ 1150 litrów. Chyba że mi się zaczyna filtr siatkowy zabijać, to spada przepływ, wtedy już wiadomo, że trzeba go wyczyścić, bo w układzie jest kopciuch. I tutaj mam przepływ ustawiony teraz mniej więcej na jakieś 700 litrów na dom i to jest w sam raz, bo grzejniki, bo jak są całe ciepłe, to wtedy przepływ muszę dać ponad 1100 litrów i jest problem, bo wtedy znowu za szybko mi się wychładza układ, czujnik widzi niższą temperaturę, zaczyna podganiać i parownik na zewnątrz się zaladza, także to nie ma sensu. Ustawiłem tak, żeby ciągle szło 34 albo 35 na te grzejniki i wtedy ona pracuje jak najdłużej bez defrostów. Co brakuje, to odpalają się, dogrzewają klimatyzatory. Także tak to wygląda. Przejdźmy teraz jak to w domu, jak idą zużycia.
Także standardowo zaczniemy od podsumowania ogólnego, później Solar Tracker 3,85 kW, 5 kW i porównanie dwóch technologii, monokrystalicznej i bifacjalnej. Także startujemy. Z sieci pobrałem 768 kWh, do sieci oddałem 265 kWh. Całkowita produkcja z dwóch instalacji to jest 393 kWh. Z tego bezpośrednio zużyłem w domu, czyli moja autokonsumpcja 128 kWh, to jest 38%, no taki większy procent, tylko tak naprawdę no, tej produkcji było bardzo mało i jeśli pracują non-stop klimatyzatory albo pompa ciepła, to ta energia jest no, w miarę zużywana na bieżąco, ale i tak, i tak z sieci zostało pobrane 768 kWh. <clears throat> Nadwyżka na dzień dzisiejszy to jest 3182 kWh. Tutaj pewnie będzie więcej, albo może i nie, zobaczymy przy rachunku, bo pamiętajmy, że mamy od kwietnia już bilansowanie godzinowe, tylko to nie jest nigdzie za bardzo uwzględniane, chyba że sobie specjalnie ściągniemy, tak u mnie od PG wykresy i wtedy można z tego to wyliczyć. A tak ogólnie trzeba się na razie posiłkować tym, to, co jest, co wskazuje tak naprawdę licznik. I licznik wskazuje właśnie 3182, także jest, powiem Wam, bardzo dobrze. W porównaniu do tamtego roku, w listopadzie miałem 1378 kWh i w grudniu już musiałem tutaj na końcu, jak widać, przepalić po prostu w kopciuchu, bo mi brakło nadwyżki.
Jedziemy dalej. Prąd ogólnie, znaczy no, zużycie całościowe w domu to jest 896 kWh. Sam dom wciągnął 294 kWh. Pompa ciepła do CWU <clears throat> z racji tego, że odcięło nam słońce w połowie listopada, zużyła 44 kWh. Tutaj już tego już nie ma, ale statystyka musi być do końca roku. Farelka, czyli dogrzewanie łazienki w tym miesiącu 43 kWh. Nawet jak pompa ciepła chodzi, to ona z rana tam musi też, bo pompa startuje średnio już od 6 rano, tylko zanim się układ rozbuja, to ta farelka tą łazienkę, że tak powiem, wstępnie ogrzewa, żeby też komfortowo człowiek rano się ogarnął i do roboty pojechał, a nie w zimnie siedział, bo to nie o to chodzi. Także mamy 43 kWh. Zobaczcie, przez cały rok już farelka 575 kWh zużyła. Tylko że tutaj troszeczkę kwiecień, maj na tym moim, tu akurat u dziadka była na dole i dogrzewała mu dół. Ale jakby nie było, farelka to farelka i mamy COP1. Amber, czyli pompa ciepła 7 kW zużyła 274 kWh. Ona pracuje od połowy miesiąca. Klimatyzator 3,5 kW zużył 126 kWh. Klimatyzator 2,6 kW zużył 115 kWh. Czyli całościowo na całe ogrzewanie mojego domu klimy plus farelka poszło 558 kWh. Dużo, mało, słuchajcie, ciężko powiedzieć, to jest jakieś około 500 zł za listopad, jeśli bym musiał tak naprawdę zapłacić w taryfie G11. Jakbym miał te taryfy <clears throat> inne, to pewnie by było troszeczkę mniej. Ale i tak jak dla mnie jest bardzo dobrze, bo nadwyżki jest 3000 kWh, także cały czas jadę, <laughs> że tak powiem, po stawce 62 grosze, bo jeszcze jeden albo dwa rachunki, żeby instalacje mi się zwróciły, także i tak po niższych stawkach jadę, czyli no po 62 grosze to by było jakieś 300 zł, także nie ma tragedii. Będzie może i lepiej, bo pompa jest w miarę już ogarnięta i te zużycia, nawet te 3 kWh na dobę mniej, to jednak robi w ciągu miesiąca, bo zrobi wam 90 kWh, to by się tak wydawało, ale jednak. Dobra, lecimy dalej. Solar Tracker 3,85 kW. Instalacja od połowy miesiąca już gruntowa, skierowana na południe. Tam delikatnie południowy wschód przesunięcie jest. <clears throat> Zrobiła nam 175 kWh.
To nie jest najgorszy listopad, najgorszy był w 2017 159, ale zobaczcie, to takie są niuanse, takie różnice, że tak naprawdę jeden dzień słoneczny robi robotę. W tym roku mamy już 5274 kWh, co nam daje 1369. <clears throat> Może się uda 1400 kWh, ale wątpię, bo zobaczcie, w grudniu te produkcje to nawet w najlepszym było 161, także myślałem, że się uda, ale chyba jednak nie będzie rekordu w tym roku, zobaczymy. I ogólnie już mamy 32 134 kWh z całej produkcji z tych wszystkich lat, co nam daje 8469 kWh. Tak to wygląda w słupeczkach. Zobaczcie, listopad w miarę taki stabilny. Listopad, luty i którym tu jeszcze miesiąc był chyba wrzesień, a nie, lipiec też jeszcze takie 3 miesiące w miarę takie najbardziej stabilne z tych wszystkich. I Solar Tracker też już praktycznie od połowy miesiąca instalacja stacjonarna 5 kW na panelach bifacjalnych. Tutaj mamy <clears throat> 218 kWh. W tym roku to już jest 7254, co nam daje 1450 kWh z 1 kW instalacji. No, nie ma co nawet liczyć na 1500 kWh, bo... Ale z drugiej strony, słuchajcie, nie, no nie ma opcji, musiałbym mieć produkcję przynajmniej, nie policzę wam teraz w głowie jakoś taką mam czarną dziurę, ale nieważne. I ogólnie zrobiła już 17 749, co nam daje 3549 kWh. O, musiałbym zrobić chyba 1000 kWh, dobrze mówię? Nie, 500 kWh musiałbym zrobić. No powiem wam, nie dam, co jak mnie zablokowały, nie policzę tego w głowie, ile to jest 50 kWh z takiej instalacji. Po prostu nie wiem, czarną dziurę mam w głowie, nie policzę. To jest bardzo proste liczenie tak naprawdę. <laughs> Pewnie mi ktoś w komentarzu napisze, ile to ma być. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Porównanie dwóch instalacji. W listopadzie, jak widzicie, przewaga instalacji monokrystalicznej o 1 kWh z 1 kW. W październiku było o 1 kWh przewaga instalacji. Nie gdzie uciekasz.
Moment, bo coś mi się tutaj porobiło i nie mogę tego zbliżyć. O, już mamy. O, ok. <clears throat> W październiku, jak widzicie, było 107 do 108, w listopadzie jest 45 do 44, także praktycznie to samo, z tym, że 5 kW jest bardziej zacieniona jak 3,5, także i tak, i tak daje ten bifacjal po prostu tą różnicę i w ciągu roku cały czas już nam się będzie trzymało, albo nawet później może będzie, raczej przewagi nie będzie 3,85 kW, także 7% jest w ciągu roku. Najwięcej to było 7,5%. Ogólnie w kwietniu było 10 różnicy, ale ogólnie 7% więcej jest. Jeśli by nie była zacieniona, na pewno było 10 albo i nawet 12%. Niestety <clears throat> bifacjal jest zacieniony i nic z tym nie zrobimy. Tutaj już Wam podawałem właśnie, ile już w tym roku wyprodukowały i ile z 1 kW. Także w miarę różnicę widać 1369 a 1450 to macie. Tutaj mamy 70, tak? Dobrze liczę? Przepraszam, 80 kWh z 1 kW bifacjal zrobił więcej. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Zużycie 558 kWh. W tamtym roku miałem 776, używana wtedy była. Wtedy praktycznie chyba tylko monoblok jechał. <clears throat> Jeśli jechał on 24 na dobę, to farelka, panel na podczerwień praktycznie nie pracowała. Niby były podobne listopady, jak Sławek podał u siebie na kanale. Także nie jest źle, powiem Wam. Jest 776, tu jest 558, było nad 500 ten, także mam około 200 kWh różnicy, ale z tym, że jeszcze mam ogólnie trochę bardziej nie dogrzany, tylko uszczelniony dom i troszeczkę tam i docieplony też. To na końcu materiału będzie właśnie, jak u mnie ogrzewa klimatyzator i ogólnie jak wygląda teraz dom. No i tyle, słuchajcie. Wrzucę Was jeszcze do następnego materiału i zobaczymy, co nam grudzień pokaże. Ogólnie tą nadwyżką to musiało być chyba cały czas minus 20, żebym ja zjadł tą nadwyżkę kompletnie. A no z drugiej strony może być też, ale takich zim raczej chyba już teraz nie będzie. O, moje dzieci się jak zwykle kłócą. Życie. <laughs> Trzeba jakoś ten. Dobra, słuchajcie, teraz resztę materiału.
I rzut całego domu. Także mamy poddasze nieogrzewane, rok budowy 1980, powierzchnia bez poddasza 165 m2, powierzchnia ogrzewana 110 m2. Ogrzewanie realizowane jest w tym momencie poprzez dwa klimatyzatory 3,5 kW i 2,6 kW, a później jeszcze będzie realizowane poprzez, to tak bardziej chyba przy ujemnych temperaturach, poprzez pompę ciepła, powietrze, woda o mocy 7 kW i to ogrzewanie jest realizowane poprzez grzejniki stalowe, plus praktycznie chyba jest teraz już jeden aluminiowy i drabinka. I na górze mam tak, 82 m2, to jest 213 m3, ogrzewane właśnie przez klimatyzator i farelkę w tym momencie, a na dole mam 39 m2, co nam daje 82 m3. Tutaj jest pomieszczenie pasywne bardziej, całe w karton gipsie i wysokość jego jest około 2 metry 5 cm. Reszta domu to jest maszynownia. Jak widać, okna 18-letnie są dwuszybowe, styropian 10 cm i jeszcze tutaj jest normalnie płyta plus 5 cm styropianu, wylewka i plus wełna skalna. Na razie na połowie 15 cm wełny skalnej. No i dodatkowo jeszcze dom jest wkopany 1 metr w ziemię. Takie było budownictwo, także też to przeciąganie jakieś tam jest od gruntu. Tak wygląda ogrzewane piętro poprzez właśnie klimatyzator 3,5 kW. W kolejnym materiale z kolejnego rzutu tak naprawdę powiem Wam, jakie są konkretne powierzchnie całościowe. Tutaj nas bardziej interesują te wyodrębnione. I tak, powierzchnia ogrzewana klimatyzacją to jest 70 m2 i tak jak widzicie, gdzie idą strzałki, czyli mamy tak, salon, sypialnia, pokój, korytarz. Ta powierzchnia jest ogrzewana bezpośrednio klimatyzacją. Pośrednio ogrzewana jest też farelką, klimatyzatorem łazienka, ale jak widzicie, jakby były drzwi otwierane w ten sposób, to bym na pewno zagarniał tego powietrza więcej, a że są otwierane w ten sposób, to tylko praktycznie przez wtedy, kiedy się otwiera, je zamyka, albo przez ten dolne otwory się przedostaje tutaj powietrze. I tutaj mamy łazienkę z farelką 800 W, tak jak tutaj jest pokazane. 5,7 metra kwadratowego jest ogrzewane i dogrzewane farelką, a kiedy już będzie pracowała pompa ciepła, to ogrzewane będą wszystkie pomieszczenia, bo na dzień dzisiejszy ganek jest nieogrzewany, ale wierzcie mi czy nie wierzcie mi, do 0 stopni nie ma problemu, w ganku i tak jest około 15 stopni, a jak się wychodzi, chce się, żeby zagrzało, to wystarczy otworzyć te drzwi i tam ciepło wpada.
Także tak wygląda cała powierzchnia. Dodatkowo monitoring jaki mam. Tutaj macie czujniki temperatury i kolory określonych pomieszczeń. Raz, dwa, trzeci czujnik. Czwarty jest na zewnątrz. Tutaj wam teraz przebitkę rzucę, jak wygląda to na mojej stacji pogodowej. I mi się wydaje, że chyba z całości tutaj by było tyle.